Ej, ej, co ty robisz? Nic, ale jakieś światło tu, jest, tu się świeci. E, no. Ej, zobacz, co to. E, chyba się już nagrywa. Ej, zobacz, zobacz. Hej. Jopek. Nagrywa się. No. Dobra. Cześć. Dzisiaj robimy zapowiedź. Na naszym kanale będzie pokaz mody, szkoła i inne różne zjawiska. I też czasem możemy oglądać jakieś filmy albo grać w gry. Więc subskrybujcie, łapkujcie, dawajcie komentarze. No, no, jeszcze ode mnie. Możecie zasubskrybować. Ach, no, w pierwszym odcinku y, zrobimy pokaz naszego pokoju. Jo, znaczy naszej, y, naszej, naszej pani Emmy. Tak.